A idź do Wejzorwa.
Jesteśmy przy krzyżu z Giewontu, który stanął w 96.
Tutaj mundurami pięknie.
rocznicę, 96.
Też sobie kiedyś kupię taki mundur.
rocznica Traktatu Wersalskiego. Pan Roman Dmowski patrzy na nas z pomnika. Miecze Chrobrego powiewają na proporcach, wbite w ziemię również. Panowie, swobodne wypowiedzi wasze. Pierwszy z lewej, pan Jacek. Panie Jacku, dzień dobry.
Dzień dobry.
No i postawił pan krzyż z Giewontu tutaj i...
No, krzyż z Giewontu, <laughs> oczywiście kopia, ale cudna. To jest nasz symbol. Tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem. Polak jest Polakiem, jak to mówił Mickiewicz.
Następny kolega, dzień dobry.
Dzień dobry, Bogdan Tomaszewski. Chcielibyśmy, żeby masowo było bardziej uczestnictwo warszawiaków, a także innych ludzi z całej Polski w takiej imprezie. Wtedy
Czyli będziemy pracowali nad frekwencją.
tak.
Prezes Ludwik Wasiak.
Prezes Stronnictwa Narodowego im. Dmowskiego Romana Ludwik Wasiak. Pozdrawiam wszystkich warszawiaków, pozdrawiam UCOPał, generała Kobylańskiego, który na nas patrzy, pierwszego Polaka po Janie Pawle II. Dzisiaj 96. rocznica Traktatu Wersalskiego jest piękny, wspaniała, piękna, wspaniała kopia.
Widzimy prezesa, który patrzy na krzyż.
Piękna, wspaniała kopia krzyża z Grunwaldu.
<clears throat> Może bardziej z Giewontu.
Z Giewontu, przepraszam. W Grunwaldzie może też tam był kiedyś krzyż, ale teraz nie ma. I cieszymy się bardzo, ale to jest zasługa przede wszystkim naszego wspaniałego doktora Eugeniusza Sendeckiego, który tutaj jest obok nas i który jest podziwiany przez wszystkich kolegów narodowców ze Stronnictwa Narodowego im.
Od medycyny ratunkowej.
Dmowskiego Romana, który niestrudzenie pracuje non-stop, niczym rosyjski nowy czołg T-14, który jest
Umysłowo i fizycznie.
No, dobra, kolego prezesie, już.
niezwyciężony i zwany jest armatą.
Dobra, następny.
Dziękuję za wysłuchanie. Dziękuję.
No ja jestem szczęśliwy, że tu mogłem przyjechać, te parę chwil tutaj spędzić i zadumać się trochę nad naszym narodem. Dziękuję.
Witam serdecznie. 97. rocznica Traktatu Wersalskiego.
Szósta.
Bardzo nam przyjemnie tu spotkać się.
96.
Która?
96.
A to przepraszam, 96. Tu kolega podpowiada, rzeczywiście. Trochę pewnie źle policzyłem, ale to już tak do przodu, tak do przodu. Proszę Państwa, wobec tej sytuacji, która się kształtuje polityczna, trzeba rozwinąć, Polacy powinni rozwinąć błękitne sztandary i z powrotem odtwarzać Armię Krajową. Póki mamy jeszcze czas. Szczęść Boże wszystkim.
I o wypowiedź prosimy jeszcze tutaj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Eugeniusz Murawski.
Organizacja Narodu Polskiego, Liga Polska.
Niech pan popatrzy na krzyż w górę. No i co pan czuje?
No jest bardzo ładnie, tak wygląda jak ten krzyż na Giewoncie. W Polsce wiadomo, co on reprezentuje i to jest bardzo ważna rzecz. Także musimy to dalej kontynuować, nasze działania, prace niepodległościowe, polskie, patriotyczne, katolickie.
I jeszcze pan Wojciech Bardoński. Panie Wojciechu, kilka słów dla Telewizji Narodowej.
Nie, no ja podziwiam ten wysiłek, tę konstrukcję, że to tak można zrobić, że to takie coś stanęło własnymi siłami. Fajna rzecz, fajna rzecz.
O 19:19 pierwszy cios w nasz rytualny, rozpoczynamy nasz rytualny poczęstunek. Panie Wojciechu, to pana inicjatywa, pana pomysł, tak?
Tak.
Poczęstunek <laughs> wieprzowiną przy pomniku Romana Dmowskiego.
Nie już pan, nie pan, raczy pan żartować, ale no ale, no.